Jeżeli chodzi o pierwszą połowę 2024 roku na rynku samochodów nowych, mamy do czynienia z dosyć dużym wzrostem, bo jest on około 15%. I prognozując, można powiedzieć, że na koniec pierwszego półrocza liczba samochodów sprzedanych nowych zamknie się w okolicach 270 tysięcy. Jest to bardzo dobra sytuacja i też nie chwaląc się, tak jak przewidywałem i przewidywali też inni znawcy, rynek w tym roku rośnie, co wynika z jednego podstawowego czynnika, po prostu jest dobra kondycja gospodarki. Są pieniądze na rynku, a rynek samochodów nowych ma to do siebie, że zawsze jak są pieniądze, jak gospodarka jest w dobrej kondycji, to ma to przełożenie właśnie na sprzedaż samochodów nowych, ludzie kupują samochody i to właśnie obserwujemy aktualnie na polskim rynku. Natomiast co warte podkreślenia, mimo że te wyniki w tym roku są dobre, to żaden z pierwszych 5 miesięcy, czyli do maja, nie dogonił jeszcze swojego odpowiednika w roku 2019, czyli jeżeli weźmiemy każdy miesięczny tutaj wynik w roku 2024, to żaden z tych miesięcy nie przekroczył liczby ze swojego odpowiednika z roku 2019, co oznacza w prostej linii to, że na chwilę obecną ciągle nie dogoniliśmy roku 2019 i ciągle jeszcze nie wróciliśmy do tych liczb sprzed pandemii. Natomiast myślę, że prognozy mogą być optymistyczne, ponieważ szykują się pewne istotne zmiany prawne w Polsce. Po pierwsze, od 1 lipca w Warszawie obowiązuje pierwsza w Polsce strefa czystego transportu, właściwie druga, ale pierwsza taka na poważnie. Druga rzecz jest taka, że zapowiadana jest poważna zmiana w podatku akcyzowym od nowego roku. Mianowicie podatek akcyzowy miałby stać się podatkiem ekologicznym i podatkiem uzależnionym od parametrów ekologicznych samochodu, co by oznaczało, że jeżeli auto byłoby na przykład starsze albo miałoby gorsze parametry emisyjne, emitowałoby więcej dwutlenku węgla czy tlenków azotu, to wtedy ten podatek byłby wyższy. I to pozwala przyjąć, że rynek samochodów nowych czy rynek samochodów nowszych będzie się w Polsce rozwijał w najbliższych miesiącach jeszcze szybciej. Natomiast jeżeli chodzi o rynek samochodów elektrycznych, to można powiedzieć, że mamy tu do czynienia z pewną zadyszką, ponieważ rynek samochodów elektrycznych bateryjnych rośnie na chwilę obecną wolniej niż rośnie cały rynek, no bo jeżeli rynek ogólnie rośnie w okolicach 15%, tak jak powiedziałem, to rynek samochodów elektrycznych rośnie w okolicach 5-6% i pierwsze półrocze zamknie się z liczbą w okolicach 9 tysięcy sprzedanych samochodów bateryjnych elektrycznych.
No jest to wynik słaby z tego względu, że w samochodach elektrycznych są bardzo, bardzo niskie tutaj te stopy bazowe, od których wychodzimy. W związku z czym te wzrosty powinny być jeszcze wyższe, natomiast nie są. I przyczyny są moim zdaniem dwie. Pierwsza jest taka, że program dopłat Mój Elektryk już w pewnym sensie trochę się sprał. Kwota dopłaty, jaka obecnie jest w programie Mój Elektryk, no po prostu jest za niska. Samochody elektryczne są drogie i ta kwota kilkunastu tysięcy złotych, która jest w programie Mój Elektryk, wydaje się być niewystarczająca. Po drugie, i to jest bardzo też istotne, kilka tygodni temu pani minister funduszy europejskich Pełczyńska-Nałęcz zapowiedziała wprowadzenie nowego programu dopłat do samochodów elektrycznych. Ten program dopłat miałby opiewać na kwotę 1,6 miliarda złotych, oczywiście rozłożoną na parę lat, natomiast pozwoliłoby to na dofinansowanie około 50 tysięcy samochodów elektrycznych, ponieważ kwota tej dopłaty miałaby wynosić około 30 tysięcy złotych. Co też jest bardzo istotne, jednym z elementów tego programu byłyby również dopłaty do samochodów używanych elektrycznych, czego do tej pory nie było. I wydaje się, że jest to też dobre rozwiązanie, ponieważ rynek samochodów elektrycznych używanych na chwilę obecną nie istnieje. Samochody te bardzo szybko tracą na wartości, więc wygenerowanie jakiegoś tam popytu poprzez dopłaty na te używane samochody elektryczne byłoby dobrym rozwiązaniem. Natomiast pamiętajmy, że w takim programie konieczne jest wprowadzenie pewnych limitów, czyli chociażby musiały być to samochody nie starsze niż na przykład 3 czy 4 lata, ponieważ dofinansowanie starszych elektryków, nie wiem, 8, 10-letnich, bo i takie przecież są, byłoby raczej niekorzystne zarówno dla rynku, jak i dla ochrony środowiska w Polsce.